Agencie Kallus, wykorzystałam wszystkie środki w celu odnalezienia tych rebeliantów, ale tutaj nie ma czego szukać. Czego jeszcze oczekuje wielki Moff Tarkin?
Oczekuję, że Lothal zostanie spacyfikowany, pani minister. Jego własny niszczyciel został zniszczony przez tych rebeliantów. Odebrał to dosyć osobiście.
Podwoiłam patrole, obsadziłam posterunki, zwiększyłam zasięg zwiadu. Już nie mam pojęcia, co robić.
Być może w tym tkwi problem. Brak wyobraźni, pani minister. Przez to nie mamy rezultatów.
Lordzie Vader, z całym szacunkiem, ale Imperium wymaga od nas niemożliwych cudów. Jeśli rebelianci znajdą się na Lothal...
Jeśli rebelianci uciekli, ściągniemy ich tutaj znowu. A kiedy się tu znajdą, nadejdzie czas na atak. Zmiażdżymy Lothal jak chorobę, którą są dla nas ci zdrajcy.
Przepraszam, mój lordzie, ale pełnię tylko służbę publiczną. Nie mam bladego pojęcia o tak bardzo brutalnych praktykach.
Będziesz mogła to wyjaśnić Moffowi Tarkinowi podczas wizytacji.
Wizytacji?
Spodziewa się ciebie jutro w ramach rozmowy o twojej porażce.
A, ale muszę tu zostać. To niemożliwe, bym się stąd ruszyła.
Proszę się nie obawiać. Lord Vader zajmie się pani absencją.